Jak odchudzić lub wymodelować ramiona lub uda? To pytanie wraca jak bumerang, spieszę więc z odpowiedzią, która jednak się nie zmienia. Na kształtne ramiona czy uda składają się dwa główne elementy. Po pierwsze, niska zawartość podskórnej tkanki tłuszczowej, która umożliwia ekspozycję punktu drugiego, czyli nadającej atrakcyjny kształt tkanki mięśniowej. W innym nagraniu już wspomniałem, że próby jednoczesnego budowania tkanki mięśniowej i spalania tkanki tłuszczowej są bezsensowne, bardzo wymagające i nieefektywne. Dlatego polecaną przeze mnie metodą jest cyklizacja treningu i diety, tak żeby najpierw się odchudzić i spalić nadmiar tkanki tłuszczowej. Dzięki temu odkrywamy, co tam jest pod spodem, jaki ma kształt i jakimi ćwiczeniami na etapie budowania mięśni uzyskamy pożądany efekt. A potem przechodzimy na nieco większą podaż kalorii i inne formy treningu, tak żeby wymodelować i ukształtować uda, ramiona, pośladki czy inne pożądane już przez nas obszary ciała. Jeśli to interesuje, pamiętaj o subskrypcji tego kanału, a jeśli chcesz zacząć z kopyta działać, to napisz mi wiadomość prywatną, a w niej co chcesz.